Ten ostatni czas po expose pani premier Ewy Kopacz myślę, że uprzytomnił wszystkim naszym oponentom, że broń Boże nie składamy broni, że mamy plan działania dla Polski nie tylko na najbliższy czas, na najbliższy okres roku, ale na wiele kolejnych lat, że przed nami wspaniały czas, który ma dopełnić rozwój naszego kraju w takim kierunku, który chcemy, aby nasze dzieci oceniały potem jako no, taką potężną dawkę nie tylko inwestycji rozwojowych, ale takich inwestycji przede wszystkim w człowieka. Więc życzę Państwu tego, co sami zaproponowaliście, czyli startu i wygranej. Wygranej na najwyższym poziomie.
Bochnia, przecież prężny ośrodek, który może się poszczycić dobrze rozwiniętym przemysłem, który naprawdę na przestrzeni lat się mocno rozwija, od prawie dwunastu lat nie miało swojego przedstawiciela. W tymże sejmiku, w tymże sejmiku, gdzie te pieniądze, które są wprost dotują określone przedsięwzięcia lub służą dofinansowaniu różnych inicjatyw zgłaszanych przez samorządy, samorządy powiatowe, samorządy miejskie. Moim celem jest fakt, aby być jednak obecnym w tym sejmiku przez te cztery lata, kiedy będą podejmowane te kluczowe decyzje dotyczące akceptacji projektów i ich finansowania.
Uważamy, że Bochnia, powiat bocheński i kompetencje powiatu bocheńskiego realizowane przez Radę Powiatu mogą dla miasta Bochni i dla naszego wspaniałego regionu, wspaniałego powiatu być realizowane dalej w sposób spokojny, skuteczny, mądry i bez awantur. Szanowni Państwo, brawa dla kandydatów do Rady Powiatu.
Przed chwileczką miasto Bochnia, teraz czas na gminę Bochnia. Lider okręgu numer dwa, pan Wacław Woźnicki.